Google, co znaczy być zwykłą, prostą dziewczyną? Proste dziewczyny są miłe, nie popisują się, nie krzywdzą innych. To my jesteśmy dobre, nikogo nie krzywdzimy, jesteśmy prostymi dziewczynami. Maja, daj Dianie dokończyć. Cieszą się z prostych rzeczy, noszą zwykłe ubrania i są przyjaźnie nastawione do wszystkich. O nie, bycie miłym dla wszystkich jest niemożliwe. Zgadzam się, to trudne. Diana, co dalej? Proste dziewczyny nie są aroganckie. O nie, znowu to słowo. Są takie proste jak dziewczyna z sąsiedztwa. Proste dziewczyny nie są zarozumiałe i nie przywiązują wagi do wyglądu. Hmm, super. Czyli my, dziewczyny, nie jesteśmy proste, tylko jesteśmy fajne. Tak, ale może koszykarze mają tego dość. Okej, co oni tam mówili? Żebyśmy zostały prostymi dziewczynami chociaż na jeden dzień? Łatwizna. Mogę zrobić wszystko, co jest tam napisane. Okej, dziewczyny, potrzebujemy prostych ubrań. Dziś przyjaźnimy się ze wszystkimi. Spędzamy dzień jak zwykłe dziewczyny. Tak, dzisiaj w ogóle nie będziemy modne. Tak, będziemy proste, proste jak dziewczyna z sąsiedztwa. Dziewczyny, czemu tutaj siedzimy? Zmieńmy nasz wygląd na prosty. Prosty wygląd będzie trudny do uzyskania, ale wymyślimy coś. Okej.
Okej.
Dzisiaj pokażemy koszykarzom, że możemy być prostymi dziewczynami.
Że możemy być prostymi dziewczynami.
O, zobacz, to chyba dziewczyny z sąsiedztwa. Może się zapoznamy. Jeszcze dziewczyn z sąsiedztwa tutaj brakowało.
Tak, jest więcej dziewczyn niż chłopaków.
Niech sobie tędy przejdą, nawet na nie nie spojrzymy. Nie rozumiem, kim one są. Zamknijcie oczy, chłopaki.